Odpalimy teraz pochodnie od paschału tutaj w świątyni, aby Chrystusowe światło wynieść z tego kościoła, by rozświetliło mroki naszych serc, by stało się źródłem światła, które daje życie. Wychodząc z konkatedry, każdy z Was będzie mógł zapalić swoje światło od pochodni, które niosą bojownicy Maryi. Wychodzimy z kościoła, na przedzie idzie krzyż, za nim figura Chrystusa zmartwychwstałego, pochodnie, paschał, kapłani.
Gosia idzie z figurą.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi kochani, najpierw kilka takich uwag porządkowych. Jeszcze raz powtórzę, na przodzie naszej procesji Drogi Światła pójdzie krzyż Chrystusa, figura, figura Chrystusa zmartwychwstałego, figura Matki Bożej Fatimskiej, mężczyźni z pochodniami, od których odpalamy świece, relikwie świętych, następnie paschał, kapłani i wszyscy wierni.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. A oto znów przemówił do nich Jezus tymi słowami. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Wyruszmy więc za zmartwychwstałym, którego te znaki, paschał, figura zmartwychwstałego i krzyż symbolizują. Zanieśmy Jego światło nadziei wszystkim ludziom, którzy trwają w ciemności. Powiedzmy im, jesteście kochani przez Boga, a Jego miłość jest większa niż całe zło. On jest drogą, prawdą i życiem. On jest nadzieją. On jest pokojem. Stańmy się światłem, Jego światłem, które oświeca ciemności tego świata. Jezus mówił do świętej siostry Faustyny: dusze wybrane są w moim ręku światłami, które rzucam w ciemność świata i oświecam go. Jak gwiazdy oświecają noc, tak dusze wybrane oświecają ziemię, a im dusza doskonalsza, tym większe światło roztacza wokoło siebie i dalej sięga. Może być ukryta i nieznana nawet najbliższym, a jednak jej świętość odbija się w duszach na najodleglejszych krańcach.
Stacja pierwsza. Jezus powstaje z martwych. Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Według świętego Łukasza. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Jezus nie jest mitycznym bohaterem z przyszłości. Jezus żyje. Jest pośród nas. Czy czujesz Jego obecność? Czy czujesz Jego obecność w swoim życiu? A może jesteś tak pochłonięty codziennością, że Go nie zauważasz? A może twoje słabości stały się tak zwyczajne w twym życiu, że już Go nie potrzebujesz? Mówisz, dam sobie radę sam. Jestem niezależny, pewny siebie, nowoczesny. Nikt nie będzie mi mówił, co mam robić. Jestem wolny. Wyprowadzam cię z grobu, bo chcę, żebyś żył pełnią życia. Odejdź od grobu. On jest pusty. Grzech jest pustką. Nienawiść jest pustką. Niewiara jest pustką. Ja jestem życiem. Jezus mówił do siostry Faustyny: niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jako szkarłat. Znakiem tej pierwszej stacji jest biała szata. Pan daje ci białą szatę jako znak prawdziwej wolności. Znaki drogi światła przyjmują wierni parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Gorzycach, a przygotowują się wierni parafii Świętego Józefa w Jankowie Przygodzkim.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu, dnia trzeciego Naród niewierny oczy się przestrasza, naród Jonasza. Alleluja. Darmo dla pewności wszelkiej zbrojnej straży użyli. Dla nich straż pieczęć i skała nad grobem Pana się stała. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja. Dla nich straż pieczęć i skała nad grobem Pana się stała. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja.
Choć miłosierdzie Boga jest bez granic, choć szatan został pokonany, to jednak nadal jest niebezpieczny. On zasłania oczy, by człowiek nie rozpoznał Jezusa, by ten był tylko dla niego ogrodnikiem, nauczycielem z przeszłości. Papież Franciszek mówił: kiedy nie wyznajemy Jezusa Chrystusa, wyznajemy światowość diabła, światowość demona. O diable mówił sam Jezus, opisując go jako zabójcę i ojca kłamstwa. Diabeł nie jest mitem, ale rzeczywistym bytem, który jest jednym ze źródeł zła i kusi człowieka do złego. Jest mocą, która może zapanować nad człowiekiem i odwieść go od drogi do Boga.
Zły duch zawsze występuje przeciwko życiu, miłości i prawdzie. Dlatego idź precz, szatanie, kłamco, ojcze kłamstwa. Idź precz, bo my wyznajemy, my wierzymy, że Jezus żyje i to do Niego należy ostatnie słowo. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Znaki drogi światła przejmują wierni parafii Ducha Świętego, a przygotowują się parafianie Matki Bożej Częstochowskiej.
Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
Dusza szlachetna i delikatna może być nawet najprostsza. Taka dusza we wszystkim upatruje Boga, wszędzie Go znajduje. Umie Boga znaleźć nawet pod najtajniejszymi rzeczami. Wszystko dla niej ma znaczenie, wszystko sobie wysoce ceni, za wszystko Bogu dziękuje, ze wszystkiego wyciąga korzyść dla duszy, a wszystką chwałę odnosi do Boga. Jemu ufa i nie miesza się, gdy przyjdzie czas doświadczeń. Ona wie, że Bóg zawsze jest Ojcem najlepszym, a na wzgląd ludzki niewiele zważa. Za najmniejszym podmuchem Ducha Świętego idzie wiernie. Cieszy się tym gościem duchowym i trzyma się go jak dziecię matki.
Tam, gdzie inne dusze zatrzymują się i trwożą, ona przychodzi bez lęku i trudności. Pewnego dnia po zakończeniu modlitwy Faustyna zapisała: Dusza moja obcowała z Duchem Świętym, który jest tym samym Panem jak Ojciec i Syn. Kończymy drogę światła. Powiedz: Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Znaki drogi światła przejmują wierni parafii Miłosierdzia Bożego.
Tobie jest światło, każdy wróg rozjaśnisz. Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny.